Mówiłeś, Dominik, że chciałbyś jednobramkowego, że obstawiasz jednobramkowe zwycięstwo Wilkowianki. Powiem szczerze, nie miałbym nic przeciwko, gdyby nam się powtórzył mecz z jesieni, ale o tym może za chwilę. Pierwsza szansa i poprzeczka, jakże blisko był tam chyba Filip Chmara, jak się nie mylę.
Poprzeczka.
On wplątał się w to wszystko, Pawlusiński wybija piłkę, no jednak, jednak nie udaje się jej wybić zbyt daleko, cały czas nacierają goście. I groźny strzał, dobra próba.
I strzał.
Nawet nie mamy w tej sytuacji strzału.
Ale jeszcze Adam Pałka w boczną siatkę. I strzał. No i z problemami Adrian Sojka, jeszcze piłka gdzieś tam.
Zakotłowało się tam pod bramką Wilkowianki, bardzo groźne. Groźne to uderzenie, na raty wybijał piłkę Sojka.
Ale... No i Filip Chmara.
Jeszcze Chmara, Chmara w polu karnym wykłada.
Skryp.
Skrzypczyk płasko, świetnie broni. Bramkarz Parku Targoszyn intuicyjnie odbija tą piłkę nogą. Wolak do Pałki, Pałka z pierwszej piłki w kierunku Skarbka, znowu czujnie obrońcy Parku, jeszcze raz piłka do Skarbka, tym razem już trafia tam, gdzie powinna, znalazła swojego adresata, Patryk Skarbek w polu karnym, Skarbek, jakżeż niewiele zabrakło, by ktoś tą piłkę wsadził do siatki, ale cały czas w grze Wilkowianka broni Wojciech Szuba, ale tam czujnie w defensywie Krystian Skarbek, teraz piłka pod nogami zawodników Parku, strzał w boczną siatkę. Pyta Grabarczyk w szesnastkę.
Osamotniony.
Świetna sytuacja Oliwiera Dawca, no pozostawiony bez opieki. Dobrze zgrywał Banaszczyk, ale już piłka pod nogami graczy Wilkowianki. Wolak kapitalnie się zabrał, wychodzi sam na sam z bramkarzem Dominik Wolak, goni go Dawiec, gonią go rywale i gol!
Ale teraz. I, i gol.
Jest Dominik Wolak! Przez chwilkę zawiesiłem głos, nie wiedziałem, w którą stronę od słupka odbije się ta piłka, ale odbiła się szczęśliwie dla Dominika Wolaka, szczęśliwie dla Wilkowianki. Gospodarze obejmują prowadzenie. Troszeczkę czekaliśmy, no ale było warto. trzydziesta szósta minuta, otwiera wynik Dominik Wolak. Matuszak kolejny raz się bardzo ładnie odwrócił. Widzimy, że, że potrafi się odwrócić z obrońcą na plecach. Oddał groźny strzał, nieznacznie obok słupka.
Grzymisławskiej taki centrostrzał, można powiedzieć.
No,
Nie wiemy, czy to miało być uderzenie, czy to miała być piłka gdzieś wstrzelona i tak trzy na trzy, cztery na trzy właściwie wychodzi Wilkowianka, jest Chmara, jest Chodor, jest Wolak, Pałka i jeszcze podłączył Skarbek.
mógł zaskoczyć. Kowa.
Właśnie teraz piłka do Patryka Skarbka, to musi być gol, jednak zostawia Dominikowi Wolakowi. No przekombinowała to Wilkowianka, naprawdę nie ma wariant. Daniel Pawlusiński dośrodkowanie, a jednak Daniel Pawlusiński strzał i to bardzo groźny strzał.
Jedna.
No zaskoczył wszystkich tutaj Daniel Pawlusiński. Zas- Szewc ma tam troszkę miejsca, ma kolegów w polu karnym. Szewc Matuszak głową, bardzo dobra interwencja Stańczyka. Chyba jak na razie najlepsza w tej, w tym spotkaniu. Głowacki do Kityka. Filip Chmara w środku jest Bielak, wychodzi z kontrą Wilkowianka. Jest tu jeszcze Ignacy Chodor, piłka do Bielaka. Bartek Bielak! No zabrakło naprawdę niewiele, ale widzimy, jak spieszy się już drużyna Parku Targoszyn. Błyskawicznie ustawia futbolówkę Szuba. Szykowane są kolejne zmiany, kolejni zawodnicy zdejmują dresy. Numer pięć widoczny, czyli Michał Terembuła.
No i teraz
Matuszak, no i teraz świetna interwencja Fabiana Paula, chociaż ten,
jeszcze strzał, ale
chociaż ten strzał Matuszaka też był dość lekki, wydaje się, że Paweł Matuszak, Matuszak świetnie znalazł tam Szewca, Szewc już w polu karnym za daleko sobie wypuścił, ale Szewc świetnie, Stańczyk.
teraz mamy groźną.
No troszeczkę chyba przekombinował moim zdaniem Kacper Szewc, chciał to zrobić zbyt nonszalancko, zbyt ładnie, a była to taka sytuacja, w której po prostu trzeba było.
Liczył, że Kacper się chyba położy, bo zdaje się, że próbował lobować.
No i się zdecydowanie przeliczył. Kolejny raz plusik do występu Stańczyka.
I teraz pewna jedenastka.
No i teraz nie ma najmniejszych wątpliwości sędzia. Faul na Patryku Skarbku, jak dobrze widzę, jeszcze żółta kartka. No i tak to się kończy. Zmarnowała stuprocentową sytuację drużyna Parku Targoszyn i zamiast gola na jeden jeden mamy rzut karny dla Wilkowianki. Więc zobaczymy, może gdzieś ta umiejętność obrony rzutów karnych. I tak właśnie, ale widzimy chorągiewkę w górze, jest, jest gol Bartłomieja Bielaka, no spore zamieszanie. Wcześniej podniesiona chorągiewka, bramkarz opuścił linię, będziemy mieli powtórzony ten rzut karny.
No trochę nieszczęścia po stronie Targoszyna. Obroniony rzut karny, ale jednak
Ale z drugiej strony też można powiedzieć, że trochę szczęścia, bo, bo jednak tą piłkę Bartek Bielak dobił, byłoby dwa do zera, tak jest powtórzony rzut karny i jeszcze raz Wojciech Szuba ma szansę zatrzymać Daniela Pawlusińskiego z jedenastu metrów. Teraz na pewno serce Daniela bije mocniej, ale teraz nie miał najmniejszych problemów z pokonaniem Wojciecha Szuby. Daniel Pawlusiński z rzutu karnego podwyższa na dwa do zera dla Wilkowianki. No to drugie uderzenie już zdecydowanie, zdecydowanie lepsze.
Pińczyński. Kitty. Pole karne, jest tam Patryk Skarbek, no i była doskonała okazja, by, by zakończyć ten mecz, by ustalić wynik spotkania.
Je... No niewiele brakowało.
Trenerze, chyba można powiedzieć małe déjà vu. zero dwa w Targoszynie, zero dwa w Wilkowie, no ale abstrahując od tego wyniku, trzeba powiedzieć, że naprawdę oglądało się ten mecz z dużą przyjemnością.
No oczywiście, no, wiedzieliśmy, że Wilkowianka to jest bardzo dobry zespół. No, chcieliśmy tu przyjechać, po prostu pograć piłkę, no i uważam, że chyba kibice są zadowoleni, bo kawał dzisiaj dobrej roboty i z jednej, i z drugiej strony, dużo sytuacji podbramkowych. No, wygrywa lepszy, popełniliśmy te dwa błędy, no i niestety przegrywamy dzisiaj dwa zero.
No, tak jak pan wspomniał, wygrywa lepszy. Trzeba powiedzieć, że ten początek rundy dla was taki troszeczkę pechowy. Najpierw remis z Różaną, który ostatecznie jest zakończony jako walkover. Dzisiaj też tutaj dobra postawa, ale wyjeżdżacie bez punktów. Ale wydaje się, że ta karta w końcu musi się odwrócić.
No czyli czy się musi, no liczymy, że się odwróci, no w tamtym sezonie, tak jak wspomnieliśmy w wywiadzie, że pierwsze siedem kolejek, no i niestety zero punktów bodajże, no dzień, na dzień dzisiejszy druga kolejka, no też bez punktów, no ale cieszę się z tego, że chłopcy podejmują walkę, grają sobie piłkę, no coś się robi, no stawiamy na młodzież i zobaczymy, mam, mam nadzieję, że w następnej kolejce zaraz po świętach to wszystko ruszy siódmego kwietnia w Targoszynie z Bazaltem, chociaż też liczymy, że to będzie bardzo ciężki mecz, no zobaczymy, jak to wyjdzie.
No jak sam pan wspomina, tej młodzieży jest u was bardzo dużo. Widać, że ta młodzież się naprawdę rozwija, że ma duży potencjał. No chyba trzeba powiedzieć, że, że serce się po prostu raduje, patrząc na, na takie zespoły i na takich chłopców.
Powiem, że tak, no bo to stworzyliśmy ten zespół, teraz chcemy odmłodzić całkowicie, żeby to z przyjemnością się ich oglądało. No wiadomo, no dzisiaj przy stanie jeden zero, gdzie przegrywaliśmy, młody chłopak no wyszedł sam na sam, chciał typową podcinkę, nie wiem, jakby skoncentrował się na silnym uderzeniu po ziemi, no doprowadziłby do remisu, a w, te, w tej znowu, jak ja to wspominam, głupiej, z głupiej podcinki tracimy bramkę, błąd stopera, źle ocenił lot i tracimy rzut karny zaraz na dwa zero i już jest po meczu. No.
No dokładnie, tak jak, jak cały czas wszyscy chyba wspominają, ta młodzież ma, ma swoje prawa, ma prawo się mylić, ma prawo popełniać błędy, no i to, jak pan wspomniał, był akurat jeden z takich, no może nie błędów, ale na pewno sytuacja rzutująca na, na wyniku.
No tak, no przy, przy tym, że na treningu uważam, że na dziesięć piłek no z pięć sześć takich by skończył, no nie wiem, czym tutaj się kierował nasz zawodnik młody. No, może chciał ośmieszyć bramkarza, no ale niestety, no uważam, albo mógł grać wzdłuż bramki, też nabiegali zawodnicy, lub oddać strzał, tak jak ja mówię, no. Wybrał to, co wybrał, no. Pozostawiamy dużo do życzenia i, i nie wiem, co się działo u niego w głowie, no. To już jest jego decyzja, tak? Nie mogę na nią ni, ni, ani w ogóle wpłynąć, bo mam nadzieję, że ta teraz sytuacja wpłynie na niego tak, że następnym razem, jak będzie wychodził sam na sam, no to po prostu może podejmie inną decyzję.
Po tym niezbyt udanym początku wróciliście na właściwe tory, ale łatwo nie było. Mimo tego zwycięstwa dwa do zera z Parkiem Targoszyn musieliście zostawić sporo zdrowia na boisku.
No tak, nie było łatwo, e, aczkolwiek spodziewaliśmy się tego, że nie będzie łatwo, bo Park to dobra drużyna. Wiedzieliśmy też, że zimą się wzmocnili, więc, więc wiedzieliśmy, że będzie ciężko, ale, ale na szczęście, ale na szczęście e, finalnie dobrze dla nas.
No tutaj obaj trenerzy wypowiadają się o sobie w samych superlatywach, jedni chwalą drugich, ale trzeba przyznać, że oba zespoły takie budowane w podobnym stylu. W trakcie spotkania rozmawialiśmy, że jedni i drudzy bardzo mocno stawiają na młodzież i to trzeba powiedzieć, że dzisiaj było widać, że raczej nikt tutaj nie kalkulował, tylko mieliśmy taką otwartą, raczej e, ofensywną grę.
Tak, fajny mecz pod tym kątem, że Park też, też chciał grać w piłkę i, i dużo tego grania w piłkę było i, i faktycznie jest tutaj trochę w drużynie rywala młodych chłopaków, u nas, u nas też, też jakoś tam czasem mocniej, z mocniejszym naciskiem ich wprowadzamy, czasem z mniejszym, no ale dzisiaj szesnastoletni Dominik Wolak z bramką, także, także tylko się cieszyć.
Szczęście sprzyja lepszym, bo trzeba powiedzieć, że przy stanie jeden do zera goście mieli stuprocentową sytuację, a kilkanaście sekund później wy mieliście rzut karny, który w sumie ustalił wynik tego meczu.
No tak, ale z drugiej strony też no i w pierwszej połowie, i w drugiej połowie było sporo sytuacji z obu stron, więc to prowadzenie mogło być równie dobrze dwa zero, a z drugiej strony mogło być równie dobrze jeden dwa, więc, więc no cieszymy się, że w miarę i tak uważam, że kontrolowali, kontrolowaliśmy w miarę to, co się dzieje, aczkolwiek ta sytuacja na ta sam na sam, no troszkę nóżki zadrżały nam wszystkim.